Siema, z tej strony Fabson. Dzisiaj nagrywamy We Went Back. Znalazłem taką giereczkę na Steamie, patrzę, darmowa, coś tam patrzyłem, nie chciałem sobie spoilerować. Wygląda dość spoko, no, zobaczymy, jak wejdziemy do giereczki. Pamiętajcie o symbolicznej łapeczce w górze i subskrypcji na moim kanale. Z góry bardzo dziękuję wam za to. Już jest nas, zobaczyłem, było trzydziestu dziewięciu, nie nagrywałem dużo. Jest nas nagle czterdziestu dwóch, ja wam bardzo dziękuję tym osobom. Yy, I bardzo zachęcam obejrzeć moje, mój stary film, ponieważ Dominik wrócił. Wierzcie, Dominik wrócił i nagraliśmy sobie, nagrywamy, będziemy nagrywać serię z Minecrafta. Więc polecam obejrzeć, naprawdę to jest ciekawe. Na początku nic się nie dzieje, ale zachęcam, więc bez zbędnego przedłużania, chodźmy do giereczki. Okej, zoomowanie. Okej, press the E to interact when it bursts. Screen, okej, wszystko ogarnam. Dam sobie, żeby nie było lagów na menu, bo mój komp nie wyrobia, nie wyrabia, przepraszam. sto czterdzieści cztery F P S, continue, zostawiam, nie będę co zmieniał.
Warning.
Gdzie? Opcje.
Cryosleep interrupted.
Yy, głośność.
Life form detected.
Tak z dwadzieścia pięć, żeby nie było za głośne. O. Dobra. Dobra. No tak z dwadzieścia siedem, o, dobra, może być. Zobaczmy. Okej, no nie zapowiada się jakoś, żeby nas atakowało. Ogólnie to jest giereczka taka horrorowa, tak mi się wydaje.
Exit door has been deactivated. Input override command and exit terminal to activate.
Zobaczmy, uff, jesteśmy na jakiejś stacji i no nie wiem, gdzie jesteśmy. Szczerze. Można biegać. Co to? Aparat? O. Pick up. Yy, nie robi zdjęcia. Ło! Co to? Co, co to było? Spróbuję wam to zrobić w spowolnionym tempie, ale co to było? Ja coś widziałem tam, ale nie jestem pewny. O, czekajcie, muszę się z wami przywitać. Witam pana, witam pana, witam, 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 witam. Z tamtym się jeszcze nie przywitałem. Siema, stary. Dobra. Mm. Halo? Jest tu kto? Chciałbym się z kimś przywitać tutaj. Uuu, jakie hodowle tu są. No, no, nieźle się ktoś tu urządził, naprawdę. O, szczurek, szczurek! Cześć, szczurek! Witam cię, szczurku. Co tam u ciebie, stary? Dobra, idziemy dalej. Już tutaj kontrola. Hmm, hmm, hmm. Dobra, idziemy.
Dobra. I... Oho, zamknął mnie. Super, okej, idziemy. Hmm, okej, zobaczmy. Bo ja nie patrzyłem, tu coś było i nie zobaczyłem, co tu, co, co tu trzeba zrobić. Hasło. No ja nie znam. No to muszę na razie wyjść. Dobra. I, idziemy w poszukiwania hasła tutaj. Nic się to nie zmieniło. Łódku! Ty pecie. Ja pier... Ale się zesrałem. No i co? Co, co ja mam zrobić? Czemu się tak na mnie patrzycie? Halo? Czemu tak na mnie się patrzycie? E. Aha. Mogę... A, ty kurde! Okej, dwa jumpscary w przeciągu dwudziestu do trzydziestu sekund. Super! Co jeszcze? O. Hmm, co ja muszę dać? Takie abramówka na zdjęcie. Czyli ja muszę tym aparatem zrobić zdjęcia takich oznaczków. I z tego, jak tam patrzyłem jeszcze, e, tam były te też znaczki. I z tego mi ma wyjść podobno hasło, jak tak widziałem. No. Co to? Bilard? Myślałem, że coś... Nie wiem, kula jakaś, no bo patrzcie, no kulę może byłoby obstawić, że tu na którymś mogłoby być, ale co to jest? Hmm. Do przesuwania. Już ma... O, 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 jest! Dobra. Mamy to, mamy to. Mamy to, widzu. Okej. Halo! To nie było niepokojące. Halo, proszę pani. Coś się pani stało? O. O, jest szczurek, jest szczurek. No i super. No i mnie się podoba. Co teraz idziemy? Jeez. Jaki ten potwór jest niespokojny. No, ci powiem. Czemu ta kabina jest zamknięta? Eee. Ale pan ma nieprzyjemną mordę. <laughs> Okej, no to idziemy dalej szukać. Nie, już nie wyskoczy mnie. Dobra, trzeba było się upewnić. No i co? I nie patrzycie się teraz. Dobra, no.
Idziemy dalej. Szukać. Tylko w jakim miejscu to teraz może być? Pewnie jestem ślepy i nie zauważę tego, więc... E... Czekajcie. Nie no, nie, mam pomysł. Nie, nie będę się wracał. Ja po prostu idę do przodu i będę patrzał po bokach. Najpierw przejedziemy lewą stronę, potem prawą. Okej. Tu nie ma. O. A, czyli wracam. Okej, czyli to mnie cofnęło tutaj. Czyli to oznacza, że mogę tu gdzieś to mieć. Okej, lewa strona. O, co to? O, czy ja to się minąłem? Serio? Jest. Mamy to, mamy to, mamy to, jest. Drugie. Jeszcze trzy, cztery zostały? Nie, jeszcze dwa chyba. Dobra, znaleźliśmy jedno, więc możemy iść dalej. Szybko sobie przebiegnijmy. Biegnę, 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 biegnę. Nie, coś tu jeszcze mam? Że tak biegnę jeszcze raz. O, nie, dobra, dobra, dobra. Muszę tylko tutaj tak, dobra, dobra. I jest. Okej, idziemy dalej w poszukiwania kolejnych tych dziwnych znaczków. Dobra. Coś mnie niepokoi to czerwone, dlatego tak spokojnie idę. O, co? W moim nieobecności aż tyle pękło? Szyby. Jezus Maria. Coś słyszę. Um. Dzień dobry. Proszę pana. Tu nie wolno. Halo? Jezus Maria! O, tego się nie spodziewałem. Ale dostałem gęsiej skórki. Jezu! A mnie wystraszył. Co się dziady? Szczurek! Szczurek! Co ci się stało? Co oni ci zrobili? Szczurek, nie! Dlaczego tu masz mi? Co oni ci zrobili, szczurku? Co oni ci zrobili? Czemu ty nie masz łba? Co tu ci się stało? Haha. Biedny ty. Muszę cię jakoś pomścić.
Dobra, to idziemy dalej. O, a ominąłem. Hmm. Dobra, zobaczymy. Tu nie, a tutaj co będzie... O. O! <laughs> Minąłem sobie to. Jak ja mogę tego nie zauważyć? Tłumaczcie mi to. Już minąłem to centralnie. Oj, szczurka nie ma. Szczurek zniknął. Nie ma go. Ciało jego znikło. Co tu się stało? No to biegniemy. Biegniemy, jeszcze chyba jedno zostało. Z tego, co mi się wydaje. No ile ja jeszcze będę taki kółek robił? Halo? Gierko? O, jest. E, o, motylek. Ty się rusza. Nieźle, nieźle. Ej, to, to tak nie powinno być. Czekaj, to tak nie było. Ej, to tak nie było. O, nie zdążyłem wrócić, dobra. Czy to mi się... To śnieg? No w sumie się nie dziwię, ale śnieg już tu? No, teraz szyba jest mniej popękana, no. I jakby teraz światło. Czyżby się, mi się zdaje, czy światło się zmieniło? Jakby kolorystyka taka, kontrast. Nie jestem pewny do mojego zdania, więc poprawcie mnie, jak źle mówię. Eee, dobra, szukamy dalej. Czego? To ja nie pamiętam. Nie pamiętam, co ja mogę szukać. No wiem, że, że pamiętam, że zwiedziłem już teraz dwa. Trzy. No bo tak. Na początku z tym bilardem, potem te kwiaty, a, na, a trzecie to było... Trzecie to tutaj. Tu. E, mikroskop, jeżeli dobrze mówię? Tu, o właśnie. To teraz zostało nam ostatnie pomieszczenie, czyli to. Do zwiedzenia. Zobaczmy, tutaj coś jest. Nie, no tu jest koniec, no to muszę tu zobaczyć. Hmm. Nie to, tu gdzieś. E, czy mi się wydaje, że ja kółko widziałem? O, rzeczywiście. I tutaj. Dobra, znalazłem chyba wszystkie, więc z mojego punktu widzenia możemy pójść do miejsca zbiórki, tam gdzie zbieram wszystkie zdjęcia i z tego coś ułożyć, z tego co widziałem. Więc chodźmy zobaczyć. Zastanawiam się jedna rzecz. Czemu jest tak czerwono? Co się ma stać? Hmm. Jakaś nutka leci. Ej, co wam się stało? Jezus. Co wam to zrobi? Chodźcie. Trzeba szybko ogarnąć. Trzeba szybko ogarnąć hasło. Okej. Mam wszystkie zdjęcia i muszę jakby po kolei dać.
Hmm, nie no, ja nie wiem, ja nie wiem, ja, to, to, coś mi tu brakuje, myślę, że... E, skąd tu jest ta płyta? Nie było jej tu wcześniej, hej, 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 hej. I mam tu ją, okej. O, nie muszę tak kręcić, żeby ten... E... O! I muszę teraz hasło zgadnąć. No to tak. Ty... Albo nie. Zróbmy tak. Ile? Fy... Fu... Futile? O! Ty, ja tak zgadywałem to hasło. Futile. Nie muszę zapamiętać, bo to jest moje hasło do, do wygranej. Przepraszam, kto mnie tu zamknął? Ja tu muszę hasło wpisywać. Ktoś tu jest? Przechodziłem wszędzie, nikogo nie było. Oprócz tego stwora. A, go tam nie liczę. Ale co tu się stało? W takim krótkim czasie wszystko podpaliło? Nie mogę biec. Co ci się stało, stary? Kto ci tak przedziurawił? Nie, co oni wam zrobili? Nie, co oni wam robią? Ja to słyszę wszystko. Szczurku, chociaż ty żyjesz? Nie ma cię, ukradli cię. Nie podoba mi się to. Czy to są czaszki? Oh my god. No, no way. Really? No, no, why happening? Why, why, dlaczego to się dzieje? O ty kurde! Ja się nie spodziewałem. Ej, ty powinieneś być mojej stronie. Ty powinieneś być na mojej stronie, stary, ej. Ty powinieneś po mojej stronie. Przecież jesteś taki sam jak ja. Chyba że się ten potwór przebrał. Uuu, to trzeba rozważyć. Trzeba rozważyć tą... tą opcję. Nie wykluczam. O, co?
Warning, life form detected. Please proceed to the nearest exit terminal.
Dobra. Szybko wpisujemy. F, U, T, I. F, T, I, L, E. Futile. Mamy to. O, to nie to. Możemy stąd uciekać. Tak jest, udało się nam. Mamy to, mamy to. Udało się? E, tak?
We went back. Koniec. Strasznie ciekawa gierka, no powiem, podobało mi się to, podobało mi się dość dobry kontekst i w ogóle wszystko mi się wydaje, że mega mi się podoba, naprawdę. Jest duży potencjał, tylko brakuje mi tego, że tego, nie, nie wiem, co się stało później i chciałbym się dowiedzieć, naprawdę. Ale naprawdę fajna gierka, polecam sobie zagrać, naprawdę. Jeden z fajniejszych horrorków, jakichś takich darmowych, jakich grałem, nie? Ale mega krótki, myślę, że taki trochę dłuższy będzie, nie wiecie, o co chodzi. Dobra, to już jest koniec. Mam nadzieję, że odcinek się z wam spodobał, więc no, dziękuję za oglądanie. Cześć!